Można byłoby się właśnie zastanawiać nad tym, co jest tak naprawdę tą duszą miasta, o co chodzi po prostu, kiedy próbujemy właśnie powiedzieć, że jakieś miasto jest po prostu, ma jakiś charakter, ma jakąś duszę, nie?
No cześć. Znowu jesteśmy w Łodzi. Kolejny spacerek.
Przed nami za chwilę kolejna wyprawa, ale tymczasem chciałem pokazać Łódź, piękną naszą Łódź, do której zawitaliśmy wprost z Barcelony. Oczywiście śnieg i inne rzeczy, dom, ale poza tym wszystkim jednak pewien klimat, który po prostu tutaj zastaliśmy, wbrew pozorom
Tak, no proszę, proszę. Ja tu chciałem zdjęcie zrobić po prostu.
Jutro muszę się tutaj stawić.
A.
Lub nawrót, czyli od tamtej strony.
No pewnie gdzieś tak, pewnie gdzieś tak.
w jakimś wydaniu, w jakimś sensie bardzo mocno korespondował z Barceloną. No spróbujcie ocenić to sami. Przejdźmy się teraz ulicami Łodzi, mając w pamięci cały czas to, co nam towarzyszyło w Barcelonie, w jaki sposób jakby ta estetyka Barcelony wpływa na to, jak teraz dzisiaj tą naszą Łódź widzimy.
O, tego budyneczku frontowego tak nie widziałem z tej strony. Całkiem jest świeży. <clears throat> Właśnie przechodziłem tędy kiedyś, ale kawałek takiej starej ściany i zaczyna się otwierać tutaj perspektywa. O, a tu jeszcze jest tak. To, że dla mnie te renowacje trochę za daleko idą, nie? Bo ja bym chciał to zachować właśnie w takim mniej więcej klimacie, jak jest, troszkę bardziej jak jest właśnie na zasadzie Off Piotrkowskiej. O, czy tak jak tutaj, te wszystkie elementy, to jest kawałek jakiejś historii miasta, nie? To jest kawałek jakiejś opowieści o mieście, która no, powinna być utrwalona zwyczajnie, no bo to nie jest tak, że my teraz sobie będziemy tutaj robić rzeczy tak jakby od zera w ogóle, udawać, że tu nic nie było. Tutaj były różne jakieś budynki, kamienice i tak dalej. I im bardziej to w jakiś sposób, można powiedzieć, utrwalimy, im bardziej po prostu ten charakter tak zachowamy i zostawimy ten fragment takiej duszy miasta, tym to miasto będzie fajniejsze, będzie po prostu ciekawsze. Ono będzie więcej takich pytań powodowało, nie? No chociażby tak jak tam te ślady po oknach, każdy będzie pytał dlaczego, co, jak to się stało i tego typu rzeczy, nie? Po prostu w każdym takie pytanie się gdzieś tam przynajmniej jakiś ułamek sekundy pojawi. No nie każdy oczywiście za tym pytaniem pójdzie dalej, nie? Dobra. No i umówmy się tak, że ja to wszystko po prostu fajnie później jakoś wam zmiksuję, tak żeby ta moja taka linearna podróż dzisiejsza nie była aż tak bardzo linearna, tylko będzie trochę takich przeskoków.
To wszystko to są jakieś części jakiejś opowieści, nie? Czy jakieś kable, jakieś peszle, to było jakieś po prostu jakieś pomieszczenie, nie wiem, może fabryczne, może coś takiego, to jakieś nowsze cegły, ciekawe. Kiedy tutaj ktoś zamurował chyba jakieś właśnie wejście czy coś takiego, ale zobaczcie, że są jakieś płytki. Czyli na tej ścianie tu wszędzie gdzieś chyba były jakieś płytki, może to jakieś pomieszczenie kuchenne czy coś, nie? No to są wszystko strasznie fajne rzeczy. I tak po prostu wchodzimy z taką archeologią miasta jakby. To nie chodzi o to, żeby na to wszystko mieć od razu odpowiedź, ten temat zamknąć, tylko chodzi o to, że po prostu te wszystkie pytania, które się w nas pojawiają, one mają wartość jako takie otwarte pytania. To znaczy, ja nie jestem taką osobą, która byłaby strasznie za tym, żeby chodzić teraz i to po prostu wszystko idealnie opisać, ale po prostu zdecydowanie zostawić te pytania otwarte. No i zobaczymy sobie też takie rzeczy, które zarejestrowałem tydzień temu chyba, podczas też takiego podobnego spaceru, aczkolwiek bardzo krótkiego, kiedy mieliśmy tutaj w Łodzi po prostu właśnie Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. No i tam się jakieś działy rzeczy przy okolicach właśnie, w okolicach Piotrkowskiej, to sobie zobaczycie, jak to.
Tak więc ten dzisiejszy odcinek chciałbym tak zadedykować miastu Łodzi. Miastu, którego bardzo długo nie doceniałem, w którym się znalazłem trochę przypadkiem, trochę może miałem zmitologizowany obraz na początku, potem był straszny zawód. Potem była taka jakaś konieczność i trudność po prostu wyrwania się stąd i cały czas trwanie w takim poczuciu, że to jest jakieś takie miejsce, takie boczna odnoga zapomnianego po prostu czasu, który gdzieś w ogóle zanika już w zasadzie jego trwałość trochę jak w sanatorium pod klepsydrą u Hasa. Właśnie taki rozpadający się świat. Natomiast w tej chwili po prostu, kiedy patrzę na Łódź, po prostu to widzę coś kompletnie innego. Widzę zupełnie inną wizję tej rzeczywistości, wizję tego miasta. Widzę po prostu to, jak ono pięknie się rozwija, w jaki sposób te wszystkie rzeczy, których nie doceniałem do tej pory, one, można powiedzieć, wychodzą. To wszystko pewnie dlatego, że przeprowadziłem się, nie mieszkam w tej chwili w Łodzi, do niej po prostu przyjeżdżam i patrzę na nią świeżym okiem. Jestem w stanie absolutnie zrozumieć tych wszystkich ludzi, którzy przyjeżdżają, patrzą i zakochują się w tym mieście i piszą o nim cudowne rzeczy. Tak, uważam, że ma fantastyczny wymiar taki właśnie turystyczny, takiej turystyki nieoczywistej, takiej turystyki, której sam szukam, wyjeżdżając gdzieś poza. Takiej turystyki, która ma duszę, która patrzy zupełnie innym okiem na mieszkańców. W Łodzi jest bardzo wiele takich rzeczy, co do których tak naprawdę można powiedzieć, że one są dla mnie pewnym też teraz punktem odniesienia, pewnym wzorcem. To, w jaki sposób można powiedzieć, że przestrzeń może po prostu fajnie zaistnieć w kontekście po prostu też mieszkańców. Tak, żeby oni po prostu nie tracili na tym, żeby oni nie byli wypchnięci poza te centra miast. No w pewien sposób Łódź zaczyna stawać się dla mnie jakimś takim miastem, które w tym momencie, no nie wiem, no wręcz mogę powiedzieć, że chyba lekko, można powiedzieć, mitologizuje.
W ogóle bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich kolegów z Fujitsu, szczególnie tych, z którymi mi się dobrze pracowało tam.
Można byłoby się właśnie zastanawiać nad tym, co jest tak naprawdę tą duszą miasta, o co chodzi po prostu, kiedy próbujemy właśnie powiedzieć, że jakieś miasto jest po prostu, ma jakiś charakter, ma jakąś duszę, nie?
I właśnie chciałbym powiedzieć, że to nie chodzi o to, żeby równo tutaj właśnie te wszystkie ściany po prostu wytynkować, wymalować pięknie i tam światełkami. No to wszystko oczywiście może mieć pewien po prostu taki walor dodatkowy, kiedy po prostu te rzeczy będą podkreślać później to, co jest po prostu tak naprawdę właśnie tą taką bryłą, taką brutalną miasta. Natomiast chodzi o to, że właśnie te rzeczy, gdzie spotykamy się z takim nieoczywistym pięknem, te wszystkie rzeczy, gdzie mamy właśnie te wszystkie jakieś takie graffiti, czy te rzeczy po prostu tworzone przez ludzi, tam gdzie niektórzy doszukują się nawet wandalizmu jakiegoś po prostu, to to wszystko ma tak naprawdę prawdziwość, to ma w sobie jakiś prawdziwy przekaz, to ma w sobie taką właśnie duszę, te wszystkie wlepki, tak, te wszystkie plakaty, te wszystkie jakieś pozostałości po jakichś imprezach, które działy się dawno, dawno temu i są to zdarte jakieś tam fragmenty właśnie gdzieś pozostałości na ścianie, wszystkie te graffiti z jakimiś klubami sportowymi i tak dalej. To wszystko jest część, to wszystko jest jakby ta dusza miasta, o którą właśnie chodzi. I dlatego pozostawienie tego, pozostawienie tej takiej brutalnej, oddrapanej po prostu ściany, to jest coś, co moim zdaniem jest warunkiem koniecznym do tego, żeby ludzie czuli, że po prostu w tym wszystkim jest jakaś autentyczność. Że to nie jest tylko jakaś rudera pozostawiona, że to jest po prostu coś, co jest częścią życia. To jest troszeczkę jak nasze wspomnienia. To jest trochę jak coś, co po prostu mamy w domu, jakieś wspomnienia, tak? To nie są rzeczy, które są po prostu żywe, teraz działają i tak dalej, ale to są rzeczy, które tworzą po prostu cały klimat, całą tożsamość, opowieść. Za tymi wszystkimi rzeczami kryją się opowieści. I właśnie ciekawość tych opowieści sprawia, że miasto jest ciekawe.
No więc musiałem nakarmić aparat, żeby móc się jeszcze przejść kawałek. Tutaj właśnie smakowało aparatowi. Znów takie zwykłe jakieś miejskie pejzaże. Przejdziemy się troszeczkę. Pomówimy o planach, o tym, co chciałbym, żeby się wydarzyło w nadchodzącym czasie i na co, mam nadzieję, wy też będziecie się pisać. No więc przede wszystkim dzisiejszy odcinek znowu sobie potraktujemy troszeczkę tak szkoleniowo, że tak powiem. To znaczy ja będę sobie robił tutaj takie ćwiczenia swoje. Jak wiadomo, narząd nieużywany zanika, więc postanowiłem zrobić taką po prostu małą Przechadzkę, podczas której sobie poćwiczymy czysto takie praktyczne umiejętności. No, spróbujemy. <laughs> Skąd wziąć takiego kosmitę?
A, musi przylecieć specjalnie.
A, to tak się nie da jakoś inaczej.
Tak, trzeba mieć dobre serduszko i on wtedy przyleci.
No dobra, to postaram się o serce.
No, ja dobrego.
<laughs> Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że miasto Łódź jest w tej chwili jednym z ciekawszych takich miejsc na pewno w Polsce i w sumie dostaliśmy jakieś tam nagrody, już nie pamiętam, co to była za nagroda, ale po prostu jakieś za najciekawsze miasto, czy coś w tym stylu. Więc pewnie z urzędu miasta ktoś mnie by poprawił w tej chwili. No ale summa summarum sprowadza się wszystko do tego, że no ta Łódź po prostu stała się czymś atrakcyjnym po prostu dla ludzi, co może czasem, powiedzmy, dziwić, jeśli ktoś zna tą Łódź taką starszą, jeszcze z tej epoki Kropiwnickiego, czy jeszcze wcześniejszą, no to ona jakoś tak, powiedziałbym, nie zachwycała, tak? Gdzieś tam były jakieś próby stworzenia takiej tożsamości miasta, ale z drugiej strony, no czy to było jakoś udane, te wszystkie czapeczki i tak dalej. Chyba ludzie nie chcą tych czapeczek, ludzie wolą mieć po prostu fajne knajpy, restauracje, wolą się czuć dobrze po prostu w mieście i czuć, że to miasto jest dla nich, a nie dla jakiejś wizji przeszłości dziadków, pradziadków, stryjków, którzy kiedyś chcieliby Łódź widzieć taką, a nie inną. No i tak to trzeba traktować, tak? Więc po prostu przechadzamy się. Ten taki też polski brudek. To są rzeczy, które ja na przykład lubię, tak? To znaczy ja mam wrażenie, że te miejsca, one nie mają w sobie pewnego rodzaju fałszu, który pojawia się wtedy, jak wchodzimy w jakieś takie obszary, no bardzo właśnie turystyczne i tak dalej, nie? Tam, gdzie mamy już po prostu to wszystko takie właśnie tip-top. Tutaj zobaczymy sobie, tam macie jakiegoś TomToma, jeden z takich przyszłych, niedoszłych pracodawców. Całą masę wycieczek odbywaliśmy codziennie na jedzenie, to tu, to tam. Jak to się wtedy pracowało, nie? To znaczy ja może trochę o tym opowiem, jak wtedy, w takiej epoce przed home office'owej wyglądała praca w korporacji.
takiej zajmującej się konkretnymi, bardzo praktycznymi rzeczami. Więc przede wszystkim trzeba powiedzieć, że praca składała się z dwóch części, które były oddzielone istotnym zagadnieniem. I to istotne zagadnienie to był obiad i taka, nie wiem jak to powiedzieć, może jeszcze nie drzemka, ale letarg po obiedzie. Tak, to był taki letarg, podczas którego niektórzy oglądali sobie jakieś filmy na YouTubie, inni robili inne mało istotne rzeczy. Natomiast był taki czas relaksu. Nie? No i poranki. Poranki wyglądały tak, że do pewnego momentu wszyscy schodzili się i byli tacy trochę markotni, nie? Więc przychodził i siadał przy biurku. Drugi przychodził, nic nie powiedział, usiadł. Trzeci przyszedł, było widać, że coś jest nie tak, o co ci chodzi. Z roboty musiałem przyjść znowu. A co tam u ciebie w sumie? No i się zaczynało. Już był pierwszy taki, z którym się dało pogadać, to najczęściej prędzej czy później któraś ze stron inicjowała. No to może idziemy do kuchni na kawę. No szliśmy do kuchni na kawę. Po jakimś czasie zaczynali schodzić się koledzy w poczuciu, że siedzą markotni, a przecież po co mają siedzieć markotni, jak mogą posiedzieć z innymi i się pośmiać. Więc pojawiali się z czasem w kuchni. Pojawiali się w kuchni i zaczynało się śniadanie. Ludzie wtedy przynosili ze sobą najczęściej do tej pracy jakieś podkanapki albo jakieś takie pączki czy inne. No, wyciąganie. Pączki, kawa. Jak ten twój smakuje? Nie, no niezły, no. Co? No nie wiem, jak ty możesz taką kawę pić. I tak szło, nie? Potem po jakimś czasie trzeba było wrócić. Wrócić, każdy tam posprawdzał swoje maile, sprawdzał swoje maile.
Zastanowił się, jak ma odpowiedzieć na tego maila, żeby w konsekwencji nie musiał za dużo robić. Więc odpowiadał. Odpowiadał na tego maila, po czym czuł się strasznie zapracowany, więc rzucał hasło, słuchajcie, Trambambula. O! No i szybko się zbierała ekipa. No ale słuchajcie, to tak za 15 minut, nie? Bo ja tam muszę jeszcze jakąś wrzutkę zrobić, a jak nie zrobię, to... No teraz tak chciałbym się zastanowić z wami nad tym, do czego to doszło i w którą stronę dążymy. Bo nasza kula ziemska trochę zwariowała w ostatnim czasie. Mamy Trumpa, mamy Muska. Wszyscy bardzo mocno chcą, że tak powiem, poprawiać nasz tu performance, nie? Chcą sprawiać, że nasz świat będzie lepszy. Te wszystkie darmozjady to zostaną pozwalniane, może nawet pozabijane, w obozach koncentracyjnych skończą. Że wszyscy zacznie normalnie, nie? Że po prostu, że tylko normalni ludzie będą. No. Więc pytanie o to zawsze, co będzie tym normalnym, nie? I jak my teraz będziemy tę normalność oceniać, bo do tej pory to jeszcze mieliśmy takie rzeczy, że się mówiło, że ktoś na przykład ma wartość taką społeczną. Nie? Wartość społeczną, no matka na przykład, twój kumpel. To są po prostu ludzie, którzy sprawiają, że może nie są wytwarzane jakieś wielkie dobra tego świata przez nich bezpośrednio, ale oni wpływają na twój komfort psychiczny, na twoją możliwość pracy. No i wtedy jak zaczniemy to sobie tak redukować wszystko, minimalizm sobie wprowadzimy, że wartościowe jest to, co generuje produkt. To właśnie Elon tak powiedział kiedyś, że jak czegoś nie zrobiłeś, to tego nie zrobiłeś i nie ma to wartości. No. Więc jak to jest z tą wartością, nie? Co ma wartość? Się okaże teraz, że żeby coś mieć, to musisz coś robić, musisz coś tworzyć. I to jest nie tylko wartość jakaś tam, że to jest wartość pracy, to jest wartość twoja, powiedzmy, jako człowieka, nie? Czyli że to ty jako jednostka, jak nie pracujesz, nie zarabiasz, nie wytwarzasz, no to wtedy twoja egzystencja jest pozbawiona wartości. Jest pozbawiona wartości. Co się dzieje z takimi formami życia, co do których dochodzimy do wniosku, że to życie jest bezwartościowe? Co się robi wtedy? No?
Wiecie, jest coś takiego, że niektórzy ludzie są tak kontrowersyjni i kontrkulturowi, że nawet jak już przechodzą do absolutnego kanonu i chciałoby się ich zacytować, to cytuje się ich tylko we fragmencie. Jeżeli kojarzycie, jak brzmi ten cały cytat, to fajnie. Jeśli nie, to mimo wszystko niepoprawnie politycznie będzie zupełnie i fajnie, jeśli wam go zacytuję. Koniec i bomba. A kto czytał, ten trąba. <laughs>